To niesamowite, ale za każdym razem, kiedy czy to na świecie, czy w Polsce pojawia się historia o szarej myszy, która nagle zostaje uwiedziona przez przystojnego milionera z problemami, wszystkim nagle totalnie odbija. Schemat ten lubi się powtarzać. Możecie wierzyć lub nie, ale trend ten zapoczątkowała niewinna książka dla nastolatek Zmierzch, gdzie szarą myszą była Bella, a przystojnym i bogatym wampirem z problemami był Edward. Był to początek działania, którego wynik równał się milionom dolarów przychodu. W działaniu jednak czegoś brakowało. Problemem Zmierzchu było to, że jego autorka Stephenie Meyer była mormonką, a grupą docelową były nastolatki. Z tego powodu temat seksu był delikatnie mówiąc pomijany i dla głównego bohatera nawet pocałowanie głównej bohaterki było dużym problemem. Sam akt wydarzył się dopiero w czwartej książce. Łącznie seksowi było poświęconych tylko 8 z 756 stron. Lukę w działaniu naprawiła dopiero w 2011 roku brytyjska autorka E L. James, która zainspirowana Twilightem, pisała nawet fanfiki, które były fundamentem Greya, dodała brakujący składnik, jakim był seks. I w porównaniu do Zmierzchu było go naprawdę sporo. Dobra z matematyki i równań okazała się nasza polska pisarka Blanka Lipińska, która zrozumiała, że jeżeli dodamy A. Szarą myszkę do B. Bardzo przystojnego milionera z problemami, do czego dodamy jeszcze C, czyli dziwny układ seksualny, mamy D, czyli dużo pieniędzy. Ogromna popularność tych książek, a później ich ekranizacje wzbudziły dużo kontrowersji, podzielonych opinii, dyskusji, zarówno w telewizji, jak i w internecie. I na temat krytyki samych książek myślę, że zostało powiedziane już wszystko. Ja w dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na inne pytanie, które bardzo mało osób w całym tym zgiełku sobie zadało. Dlaczego to jest tak popularne? Robiąc research do tego odcinka sięgnęłam po kilka książek, które starają się wytłumaczyć fenomen tego gatunku. Musicie wiedzieć, że 50 twarzy Greya to tylko wierzchołek góry lodowej całego gatunku harlekinów, które od wielu lat sprzedają się w milionowych nakładach. Co decyduje o popularności? Słuchajcie uważnie, bo zaraz podam Wam dosłownie przepis na milion dolarów, więc jeżeli macie umiejętności pisarskie, choć czekajcie, to też nie jest w sumie potrzebne. Jeżeli macie komputer z klawiaturą, to wykorzystując wiedzę z dzisiejszego odcinka, będziecie w stanie się nieźle obłowić. Pierwszym pytaniem jest, dla kogo piszecie? Aby zrozumieć popularność książek, o których mówiłam w dzisiejszym odcinku, musicie zrozumieć, kim była pierwsza grupa czytelniczek, czyli fundament, który wybił te książki na szczyty popularności. Największe wydawnictwa specjalizujące się w romansach szacują, że większość ich czytelników to zamężne kobiety w wieku 25-50 lat. Kobiety te zazwyczaj popadają w rutynę codziennego życia. Praca, zakupy, zajmowanie się domem, dziećmi. Ich małżeństwa mają zazwyczaj najlepsze lata za sobą i stają się często bardziej obowiązkiem niż powodem do ekscytacji. Źródła podają, że czytelniczki romansów dużo czasu i emocji poświęcają na dbanie o innych. Czy to o męża, czy dzieci, a lektura daje im chwilę dla siebie. I tutaj zbliżamy się do trzonu działania, czyli głównej bohaterki.
Główne bohaterki to typowe szare myszki, nie są w żaden sposób przebojowe, nie są skupione na sobie, dbają raczej o innych zamiast o siebie. Nie jest to przypadkowe, ponieważ główna bohaterka książki ma odzwierciedlać czytelniczkę, która również nie jest przebojowa i dużo daje od siebie, ale czuje, że nie jest za to w żaden sposób wynagradzana. Lektura tych książek daje im satysfakcję i wynagrodzenie poprzez to, co otrzymuje główna bohaterka, która nagle z dnia na dzień wpada niczym Alicja do krainy czarów. Nagle zwykłe dziewczyny, których codzienność była zazwyczaj niekończącą się rutyną, są nagradzane miłością, ekscytującą przygodą, stylem życia i przeżyciami seksualnymi, które nie mogą się równać z tym, czego do tej pory doświadczały. Bohaterki, które zazwyczaj były skupione na dbaniu o innych, nagle zostają za to wynagrodzone stylem w życiu, w którym nie muszą się już o nic martwić, ponieważ ich partner dostarcza im absolutnie wszystkiego, zarówno emocjonalnie, jak i materialnie. Nie zapominajcie o bohaterze. Bohater to najważniejszy składnik działania i w przypadku każdej wspomnianej przeze mnie książki stanowi jej fundament, na podstawie którego zbudowana została cała reszta. Duża część bohaterów tych książek posiada cechy wspólne, jak chociażby to, że wszyscy są zabójczo przystojni. Ich sytuacja materialna jest tak dobra, że pozwala im poświęcać niezdrową ilość czasu głównej bohaterce.
You said you didn't do romance. I don't.
Są skonfliktowani, trudni, mają za sobą mroczną przeszłość, która dogania ich wraz z rozwojem wydarzeń z książki. Mafia, wrogowie milionera czy wampiry. Są oczywiście świetni w łóżku. Poza wspomnianymi cechami, dla głównej bohaterki ważniejsze od kim jest, jest jego pozycja względem bohaterki i jego stosunek do niej. Romanse są więc nie fantazją o znalezieniu idealnego faceta, takiego, który ma idealny wygląd, charakter czy jakieś inne własne cechy, a raczej fantazją o byciu traktowaną w określony sposób, kochaną, docenianą, dowartościowaną i pożądaną. Dzieje się tak, ponieważ kobiety chcą czytać o mężczyznach, którzy potrafią i chcą zaspokajać najskrytsze potrzeby swoich kobiet, zarówno te emocjonalne, jak i seksualne. Być może dlatego, że ich faceci w rzeczywistości tego nie robią. I z tej potrzeby mamy legendarny już cytat: rozpadam się na milion kawałków. Kolejną rzeczą jest fakt, że w wyżej wymienionych książkach bohaterki mają często istotny wpływ na zmianę głównych bohaterów. I tym sposobem jesteśmy świadkami, jak tytułowy Christian Grey, który na początku był tylko zainteresowanym Paige'em, pod wpływem głównej bohaterki zmienia się i nagle oprócz czysto seksualnego układu chce czegoś więcej. Jeżeli poszłybyśmy do stadniny koni i miałybyśmy do wyboru grzecznego białego kucyka, który przewiezie nas bezpiecznie po wybiegu, i czarnego rumaka, który jak tylko na niego wsiądziemy, rzuci się w szaleńczy galop i prawdopodobnie zgubi nas na pierwszej lepszej gałęzi, prawdopodobnie z rozsądku wybrałybyśmy kucyka. Jednak myśl o przejażdżce i poskromieniu rumaka wydaje się dużo bardziej emocjonująca.
I książki te trochę odpowiadają tej potrzebie. Kobiety chcą bowiem wierzyć, że idealna miłość jest możliwa nawet w najgorszych okolicznościach i że można być kochaną i zaopiekowaną przez faceta, który na początku jest zły, gburowaty i obojętny w stosunku do nas, zmienia się jednak pod wpływem miłości. Tym samym zaspokajają potrzebę poczucia, że facet jest w jakiś sposób od kobiety zależny, że jej potrzebuje. Potrzebuje poczucia, że kobieta ma nad nim jakąś władzę. Bohaterki często zresztą w jakiś sposób buntują się przeciwko swoim facetom, wyrażają swoją złość na ich zachowanie. Chwilami mają nad nimi jakąś władzę, co w prawdziwym życiu niekoniecznie przytrafia się czytelniczce, która boi się konfrontacji, bo jeszcze facet ją rzuci. Psychoanalityczka Karen Horney sugeruje, że facet w powieściach zdaje sobie sprawę, jak bardzo kobietę kocha, dopiero kiedy może ją potencjalnie stracić. Bo na przykład ona odchodzi, coś jej się dzieje, jest jakieś zagrożenie życia i w tych scenach manifestuje się jakaś większa złość, chęć zranienia siebie samej, faceta, ukarania go za to, że niewystarczająco kocha, jakieś fantazje o zemście przez samozniszczenie i że wiele czytelniczek ma w sobie taką złość i żal, dla której nie znajduje ujścia inaczej niż w książce. Zmierzch, Grey czy nawet 365 dni byłyby zwykłymi romansami, gdyby nie ten związek, który niejako decyduje o sukcesie tych książek, a jest to dziwna relacja seksualna. Wszystkie bohaterki bestsellerów z ostatnich lat uwikłały się w romans z tajemniczym, nieznajomym, jednak to, co wyróżnia te książki na tle reszty, jest przede wszystkim ten dziwny układ seksualny, jaki ma miejsce między tą dwójką. Anastazja podpisała kontrakt, który otworzył przed nią dziwne uroki układu BDSM, który był ukrytym fetyszem tytułowego Greya, przez co wpadła do króliczej nory jego hedonistycznych potrzeb wynikających z wcześniej przeżytych w dzieciństwie traum. Bella jako pierwszy człowiek wchodzi do tajnego świata wampirów i staje się obsesją głównego bohatera Edwarda, ponieważ krew Belli ma dla niego przytłaczająco słodki zapach, a także nie jest w stanie przeczytać jej myśli. Mimo tego, że w książce nie ma zbyt wiele seksu, przez cały czas epatuje tam seksualnym napięciem. W 365 dni główna bohaterka wchodzi w układ z szefem sycylijskiej mafii, który daje jej 365 dni na pokochanie go. Z tym, że w przeciwieństwie do Anastazji nie ma za dużego wyboru, bo zostaje przez niego porwana. Wszystkie te motywy były dla tych książek trampoliną podobną do tej, na której wiele gwiazd przedostaje się do pierwszych stron gazet, czyli jakimś tematem tabu, który nagle zostaje złamany i przedostaje się do głównego nurtu. Sam temat seksu jest kontrowersyjny, a co dopiero seks z dodatkiem pejcza, czy seks pod wpływem syndromu sztokholmskiego, a co dopiero seks z trupem, przepraszam, w sensie z wampirem. Kontrowersja i tabu lubi kroczyć się pocztą pantoflową, więc książki te były sobie przekazywane często przez gospodynie domowe na zlotach szydełkowania, co w przypadku Greya wywołało efekt kuli śnieżnej. Dodatkowo media lubią podłapywać takie tematy kontrowersyjne, więc podejmowały chętnie ten temat, prowadziły niejednokrotnie dyskusje na temat ukrytych potrzeb seksualnych partnerów, czy też o tym, czy książki epatujące seksem są odpowiednie dla nastolatków, Czy też co tam znowu odjebała na ściance autorka 365 dni, która oprócz kontrowersyjnej książki sama jest osobą lubiącą wywoływać kontrowersje. I to wszystko w wielkim skrócie. Jak widzicie, przepis na $1 000 000 wcale nie jest jakiś super skomplikowany, dlatego jeżeli macie kawałek papieru, może być toaletowy, coś do pisania, możecie łatwo osiągnąć status bestsellera. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tego fenomenu, polecam Wam książki, które przeczytałam, przygotowując się do dzisiejszego odcinka. Linki znajdziecie poniżej, czyli w opisie tego odcinka. Oprócz tego zapraszam Was do zapisu na mój newsletter, gdzie dowiecie się, jak sprawić, aby mieć miłość z Harlekina na co dzień i to bez potrzeby używania page'a. Link znajduje się pod tym filmem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa!